Witajcie bardzo serdecznie w kolejnym naszym odcinku z gry Crysis trzy.
Dlaczego cel ciągle musi mi robić w poprzek?
Muszę wyprowadzić wszystkich poza obwód.
Marnujesz tylko czas.
Muszę ocalić jak najwięcej ludzi.
Nie, to nie ma znaczenia. Nie skończy się jak w Linkshare. Archanioł posiada gigantyczny magazyn energii. Jeśli przekażą całą tę energię z powrotem Sepidowi Alfa, to wywali w ziemi gigantyczną dziurę. Nie będzie już ziemi.
To co możemy zrobić?
Podłączyć się do neuroprzekaźnika Sepidów. Jak im zajrzę do głowy, to może uda mi się znowu ich uśpić. Odwrócić przebudzenie. Bez zagrożenia ze strony Sepidów cel odwoła Archanioła.
Chcesz się połączyć z Sepidami? Prorok, ty ledwo wytrzymałeś nawet wtedy, kiedy twój łeb miał ochronę. Teraz zabezpieczenia są zdjęte, a to oznacza, że nanity w twoim nanokombinezonie są wolne. To znaczy, że mogą się przekształcić w co chcą. Mogą przyjąć dowolną postać. Możesz stać się Sepidem.
Jestem skłonny zaryzykować.
No dobrze, y, ostatnio w ogóle była jakaś masakra. Tutaj był Sepid Alpha, wyle-, wylazł nam taki duży. Okazało się, że on zasilał cały cel i w ogóle, że oni go tam trzymali w zamknięciu. Ale nie o tym będziemy rozmawiać. Dobrze, co teraz mamy zrobić? Tam mamy dojść. No okej. Okay. Ty rolko. No dobra. Jak widzicie, pełno tutaj leży jakichś takich... Jakichś takich kawałków tego chyba Sepida Alpha bodajże. No ale... Całe szczęście nie ma dużo sel tutaj. O, coś tam się dzieje. No dobra, może wejdę na budynek.
Nie dacie rady. Całe miasto wyparuje. Wszyscy zginiecie.
O, Sepidy. I to dużo Sepidów. Postaram się ich ominąć. Co będzie nie lada wyzwaniem.
Włączono maskowanie.
No dobra, nie widzieli mnie jeszcze.
Włączono maskowanie.
No i co teraz? Wow.
Teraz już wiem. Jestem Jesteśmy połączeni.
Prorok! Prorok? Jesteś tam? Wszystko okej?
Co jest? Czego go nie zabili?
Oni cię nie atakują. Myślą, że jesteś Sepidem.
Wow.
Nie, nie jakimś Sepidem.
Wow.
Myślą, że jestem Sepidem Alfa.
Wow, wow, wow.
Jestem Sepidem Alfa.
Prorok! Prorok! To zbyt niebezpieczne. Sepidzi przejmą nad tobą kontrolę. Prorok? Lawrence!
Nie! Nie, nic mi nie jest. Wszystko dobrze, okej. Czuję zbiorową świadomość. Rany. Ale moc. Już wiem. Ich myśli i energia to jedno i to samo. Gdybym tylko... Kurwa.
Co jest?
To prawdziwy Sepid Alfa.
Wow.
Uciekaj stamtąd, prorok!
Jej.
Ja!
Fuck up.
Moc mojego skafandra nie spada. Ja nie... To mi nic nie robi.
Yeah. Yeah.
Broń Sepidów jest silniejsza.
Dobra. Co teraz? Dokąd? dwa tysiące metrów?
To koniec.
Prorok, musimy się migiem połączyć.
No dobra.
Sytuacja się komplikuje.
Nie wyszło, ale zbiorowa świadomość Sepidów to czysta energia. Jeśli dopuszczę ich trochę bardziej, to przejmę tę energię.
Tak jest.
Prorok, wracaj tu i słuchaj. Mam coś więcej na temat Archanioła. Już jest na orbicie przejściowej. Może być nad nami w ciągu godziny. Wiemy też, że korporacyjni ewakuowali się poza jednym ośrodkiem, jakieś pięć kilometrów stąd. To musi być punkt dowodzenia satelity. Przerzuć mnie tam, to razem wyłączymy tego Archanioła. Pomożecie mi, żołnierzu?
No dobra. Zbiorowa świadomość. Podoba mi się. Wieżyczka nas nie widzi. Chociaż teraz musimy się schować. Dobra. Przejmiemy wieżyczkę. Idziemy dalej. No dobra. Ta wieżyczka przejęta. Pasuje iść, tylko dokąd, proszę państwa. No wydaje mi się, że to jest, to jest ślepa uliczka, pasuje stąd wyjść. Co tam się dzieje? Dobra, chodźmy tędy. No co? I tak. Gra się naprawdę świetnie. Gra jest ogólnie zajebista pod względem grafiki też. No i co? Idziemy do przodu. Nieźle to wygląda, jak nad nami latają statki. Naprawdę. Fajnie i w ogóle. No. Przyszliśmy drugą przejście. Tak mi się wydaje. Dobrze mi się wydaje. Okej.
Prorok, Claire, mój oddział. Sepidy rozwaliły transporter. Możesz... Pomóż nam, prorok. Nie wiem co. Chyba nie uda nam się z tego już wyjść.
Trzymaj się tam! Pięć minut, okej?
Dobra, dokąd?
Jeszcze tylko pięć minut. Claire? Claire! Niech to szlag.
No, wydaje mi się, że umarła. Ale jest jeszcze jakaś nadzieja. Ło, co? O, no chyba to transportowiec. Niestety. Albo nie. Niezła wojna, naprawdę. Call of Duty się chowa. Po prostu... Po prostu, po prostu, wow. Interesujące to jest, bo to jest jakaś taka dziwna, dziwna strona. No dobrze. Jakaś rzecz, sekunda. Sekunda. Tutaj to sprawdzę kamerę. No, to wydaje mi się, że działa. Takie tam małe próby. No naprawdę, tyle razy muszę nagrywać nieraz. Kamera, bo po prostu się wyłącza. Bo nie wykrywa obiektu. Takie tam. Dobra. Doszliśmy. Nie, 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 nie skacz. Ale chyba... Chyba muszę. Tak? Czy nie? No dobra. Przeżyliśmy skok. Z pięciu metrów przeżyliśmy, tak. Co to było dla niego do nieprzeżycia? Czy dobrze widzę? Samochód. A obok samochodu amunicja. No dobrze. Oczywiście bierzemy i to, i to. Amunicja pełna. Okej. Czuję się, jakbym grał w Overlorda.
Prorok? Słyszysz mnie? Prorok!
Słyszę cię. Jak sytuacja?
O.
Prorok! Dzięki Bogu. Ponosimy ciężkie straty. Romeo dwanaście zabezpieczył obwód, ale... Prorok, jest dramat. Końca nie widać. Ciągle ściągają nowe sepidy.
Pieprzony cel do mnie strzelił z jakiejś zesranego granatnika. Macie zabitego? Dobrze. Kurde.
Wow, energia, energia, wracaj energią. No dobra. Maskowanie, biacz. Dobra. Nie ma... No właśnie, nie ma się obijania. Oj, było ciężko, było. Oj, było. Kurde, ile on będzie żyć? Broń wezmę. Lecz... Wyrzutnia rakiet też była do wzięcia, nie biorę jej. Wydaje mi się, że broń bardziej się przyda niż wyrzutnia rakiet. Wow, jak się tam pali. Sorry. Kurde. Chyba się troszkę zapędziłem. Prawie byśmy spadli. Okej.
Nowa fala, od północy!
To bez sensu! Nigdy się stąd nie wydostaniemy!
Słuchaj no, jeszcze raz wyskoczysz z tym defetyzmem w eterze, a osobiście wyślę cię do Sepidów w charakterze jednoosobowego frontu. Przyjąłeś to?
Nie, on ma rację. To bez sensu.
Dawaj, prorok, w dół.
Prorok, nie zdołamy się ewakuować. Główny cel misji. Powstrzymanie Sepida Alfa to nasz priorytet. Tu tylko tracisz czas.
Szkoda, że nie zaczęliśmy lepiej. Byłby z nas świetny zespół.
Ojej.
Powodzenia.
No, w kolejnym odcinku naprawdę będzie się działo. Ja wam teraz już dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnego odcinka. Cześć i czołem.